Cześć, witajcie w kolejnym odcinku raportu o stanie korporacji. No i tak, my tu gadu gadu, a tu się znowu zrobił miesiąc od poprzedniego raportu, ale najgorsze jest tak naprawdę w tym to, że w dzisiejszym raporcie o stanie korporacji tak naprawdę więcej mam informacji związanych z grą niż z samą korporacją. Bo właściwie w tym temacie najwięcej się właśnie w okolicach growych działo. No i na początek informacja dla tych, którzy może nie śledzą albo nie zauważyli. W tej chwili trwa, no właściwie od jakiegoś czasu już trwa event związany z logowaniem. Jak tylko się zalogujecie do gry, możecie tam dostać nagrody i tak dalej. Oczywiście powiedzmy sobie szczerze, że ten event jest jakiś strasznie denny, bo nagrody są właściwie beznadziejne. Poza jakimiś być może skill pointami, które gdzieś tam chyba podobno się otrzymuje, to cała reszta nagród jest wyjątkowo do bani, bo wszystkie boostery aktywują się natychmiast po tym, jak je pobierzecie, a możecie to zrobić tylko na stacji. Natomiast jeśli chodzi o na przykład blueprinty, są to tylko jednorazowe kopie, a jeśli chodzi o skórki na statki, są to skórki siedmiodniowe, które znikają po 7 dniach i to jedyne, co można dobrego o tej imprezie powiedzieć, to jest to, że dostajemy to tak naprawdę za darmo, aczkolwiek nie wiem, czy po co ktoś w ogóle chciałby korzystać. No, powiedzmy sobie szczerze, ten event jest beznadziejny i nagrody w nim są głównie bezwartościowe, że w każdym wypadku. Natomiast drugim eventem, który w tej chwili ma miejsce, jest to event związany z urodzinami EVE Online, kolejnymi, i w związku z tym można dostać też nagrody. Oczywiście gracze z kontami Omega otrzymują większe nagrody niż z kontami Alfa, natomiast nagrodami tymi są m.in. skórki na statki urodzinowe jak co roku z kolejną cyferką, natomiast również można otrzymać same statki. No i tutaj klasycznie, standardowo mamy całą gamę ISów, czyli Sudezisów, Gnozisów i Praxisów na sam koniec. Gdzieś tam jeszcze Gnosis, wymieniłem Gnosisa? Tak, te ISy wszystkie, które nie wymagają specjalnej umiejętności żadnej konkretnej frakcji, żeby móc nimi latać. Więc dla alfa klonów można by powiedzieć, jak znalazł, aczkolwiek jeśli dobrze pamiętam, to alfa klony nie otrzymują statków, otrzymują tylko jedynie skórki, więc no, minus taki. Nie jest to jedyny event, który w tej chwili również trwa. Mamy też event To się nazywa jakoś inteligentnie, zapomniałem nazwy, ale jest on wycelowany w Battle Cruisery. Mianowicie być może już też zauważyliście, albo zaraz zauważyliście, że pojawiają się specjalne sajty, specjalne beacony gdzieś. Ja wiem, że na pewno w wormholach, bo w wormholach je widziałem. Podejrzewam, że również w Nulseku, Lowseku albo coś. I jedyną klasą statków, którymi możecie się tam dostać, są to Battle Cruisery. No, na razie nie, nawet nie jestem w stanie za bardzo powiedzieć, co z tego eventu się można, nie wiem, dowiedzieć, zarobić. Wiem, że podobno również wypadają tam skórki na statki oraz podobno jakieś blueprinty na coś. Nie jestem pewien, czy to na Gecko takie fajne dronki miały być, czy na coś innego, ale podobno również można je wtedy zdobyć. A skoro jesteśmy przy skórkach, no to w tej chwili również możecie w New Eden Store znaleźć przynajmniej dwie nowe gamy skórek. Pierwsze to jest kolekcja Dragon Phoenix. To są takie śmieszne biało, znaczy czerwono-białe paski związane z tym, że nie jestem pewien, EVE Online włączyło znowu serwer w Chinach. Jakoś tak. Natomiast drugie to są skórki Permaband, jest ich chyba 4 albo coś, ale nie to jest w nich najciekawsze. Najciekawsze jest to, że kosztują 17 pleksów. Więc jeżeli ktoś ma dosłownie tak małą wartość, a chciałby, żeby jego statek wyglądał jakoś lepiej, no to w najgorszym wypadku może spróbować, no bo i w przeciwieństwie do tej skóry, które się dostaje za kampanię do logowania, to one akurat nie wygasają po 7 dniach, więc kto wie, może się komuś spodoba, być może warto. Oczywiście, jak zwykle o gustach się nie dyskutuje. W kąciku ekonomicznym natomiast informacje na temat cen marketowych i o ile jakiś czas temu mówiliśmy, że o tutaj materiały księżycowe się kończą, coś tam, coś tam, ceny podskoczą. No i teoretycznie można by powiedzieć, że faktycznie podskoczyły w pewnym stopniu. Natomiast na obecną chwilę, przynajmniej w niektórych przypadkach wydaje się, że trend trochę zwolnił. Jedynym minerałem, który wydaje się drożeć jakoś bardziej niż wszystkie inne, jest Zydryn. Nie jestem pewien, z jakiego powodu te zielone kryształki tak zaczynają lecieć do góry. Nie jestem pewien, nie do końca. Zwłaszcza, że to nie jest tak chwilowe, tylko to już ma miejsce od jakiegoś czasu. Natomiast jeśli chcielibyście zainwestować w Plexa na obecną chwilę, to W dalszym ciągu na dwoje babka wróżyła. Plex w dalszym ciągu tanieje, w dalszym ciągu cena spada. W dniu dzisiejszym, kiedy sprawdzałem market, za sztukę Plexa można, znaczy inaczej, sztukę Plexa można było kupić na sell orderach za 2 miliony 600 z okładem. W dniu wczorajszym było to jeszcze 2700, więc no, cena spada. Dalej nie wiadomo niestety, jak długo się ten trend utrzyma, ani jak to można by zaryzykować, że to zdrożeje w trakcie wakacji. No, maj się dopiero zaczął i ciężko powiedzieć, co się będzie działo za 2 miesiące z tą ceną. Jeżeli ktoś ma trochę kapitału i jest skłonny zaryzykować, no to myślę, że mógłby próbować, ale jak jeszcze raz powtórzę, to jest wróżenie z fusów. Jedyne, czego jestem w tej chwili prawie pewien, to to, że chyba wydumałem, dlaczego tak jest. Dlaczego tak jest? Ponieważ epidemia koronawirusa. Wszyscy się zaraz podrapią w główkę i powiedzą, kurczę, Karimiri, no ale <laughs> what the fuck? <laughs> Jak to koronawirusa? Przecież ludzie grają, no to powinni skupować pleksy i powinno być ich coraz mniej na markecie i cena powinna, no a jak nie się utrzymywać, to przynajmniej rosnąć. No, teoretycznie tak. Natomiast w praktyce sytuacja wygląda tak, że nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale od jakiegoś czasu w grze jest bardzo dużo ludzi online. Często gęsto nawet ponad 30 tysięcy, dobijając czasami powyżej nawet do 40 tysięcy, można by zaryzykować to stwierdzenie. I są to w większości, podejrzewam, nowi gracze. I to by miało sens, ponieważ ludzie teraz mają dużo czasu, dosiedzą i się nudzą, no i tutaj raz na jakiś czas ktoś jakiś filmik na YouTube'a wrzuci, że coś tam i online, bla, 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 bla. No i tacy nowi ludzie w momencie, kiedy przychodzą do gry, no to słuchajcie, mamy 2020 rok, czasy się zmieniły, to już nie jest 2002 i sytuacja wygląda tak. Ktoś przychodzi do gry, no i sobie myśli, aha, no to tutaj sobie polatam, polatam, ale to nie chcę 2 lata latać, bo mi się nudzi, no to ja sobie w tej chwili kupię Plexa, sprzedam go na markecie, za to kupię, nie wiem, skill pointy, statki, będę przekozakiem i będę latał i będę strzelał. No i zasadniczo plany są te, podejrzewam, realizowane dość skrupulatnie przez dużą część ludzi i nawet jakbyśmy się przyjrzeli ilości pleksów w obrocie, które widać w historii marketowej, to podejrzewałbym, że dokładnie to się dzieje. No i w konsekwencji im więcej nowych osób przychodzi i im więcej osób kupuje Plexa od CCP i zaczyna go sprzedawać, bo chcą po prostu nadgonić stawkę i dołączyć do zabawy dużych chłopców. No i w konsekwencji ciągnie to właśnie za sobą cenę plexa, bo tego plexa jest coraz więcej, rynek jest zasypywany i mniej więcej tak to wygląda. Przynajmniej taką mam teorię na ten temat. Jeżeli ktoś ma lepszą, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Powiedziałbym, że od dawien dawna dzisiejszy odcinek również jest dość nietypowy, ponieważ po raz pierwszy od jakiegoś czasu mam więcej materiału wideo niż informacji, o których mógłbym powiedzieć. Natomiast w naszym klasycznym segmencie PvP też bardzo dużo informacji. W większości również nie związanej z naszą korporacją PSE, ale z mechaniką gry. CCP opublikowało devbloga, że będzie zmieniało mechanikę Upwelli. Jest, hurra, kurczę, Upwell 3.0. Znowu będę musiał przerobić poradnik. Nie. No, może nie będzie tak dramatycznie źle, ponieważ zmiana ta na obecną chwilę będzie dotyczyła cytadel opuszczonych tak zwanych. Cytadele otrzymają nowy stan energetyczny, tak zwany abandoned, czyli no opuszczone. W jaki sposób to się będzie objawiało? Jeżeli cytadela na obecną chwilę jest zatankowana, jest tak zwana full power, posiada pełne osłony, pełne tarcze, 3 timery reinforce'a, żeby ją zniszczyć. W momencie, kiedy jest niezatankowana, kiedy skończy się jej paliwo, jest low power i wtedy posiada mniejsze, gorsze statystyki, mniej tarcz, mniej pancerza i tylko 2 timery reinforce'a i wtedy ją można zniszczyć. Natomiast w tej chwili CCP wprowadza trzeci stan energetyczny, właśnie opuszczony, i cytadela, która będzie pozostawała bez paliwa zbyt długo, w devblogu była mowa o 7 dniach, wtedy cytadela taka przechodzi w tryb opuszczony i będzie posiadała statystyki takie same jak cytadela low power, natomiast nie będzie posiadała reinforce timerów, czyli właściwie jak tylko znajdziecie taką stację, będziecie mogli ją zaatakować natychmiast i dosłownie w ciągu jednego posiedzenia ją zestrzelić i wybuchnąć. I niby to jest fajne, tak? Bo nie trzeba będzie czekać na zniszczenie takiej cytadeli, której ewidentnie nikt prawdopodobnie nie będzie bronił. Jednak powiedziałbym, że to jest tylko 50% dobrych wiadomości. Drugą połową tych dobrych wiadomości związanych z tą mechaniką jest to, że cytadele opuszczone, uwaga, trzymajcie się krzeseł, nie będą objęte mechaniką Asset Safety. Przynajmniej na razie była o tym mowa. Ciężko powiedzieć, jak ludzie będą narzekali, zwłaszcza w Null Security Space, ale również w Null Security Space, również w High Security Space, w Low Security Space nie będzie Asset Safety w strukturach opuszczonych, czyli będzie niemalże tak jak w Wormholu. Jeżeli zaatakujecie stację i ją zniszczycie, w przestrzeń kosmiczną wysypią się puszki. Jednej rzeczy tylko nie jestem w 100% pewien, jak to będzie wyglądało w przestrzeni high security, ponieważ puszki, które wysypują się z cytadeli, nie należą do was. To są żółte kontenery i podniesienie takiego konteneru będzie triggerowało flagę suspekta, więc no, można by się spodziewać, że być może będzie można bez deklaracji wojen strzelać również do takich kozaków, co to po high-secu będą wardekowali wszystkich i niszczyli im ich opuszczone struktury, a potem będą próbowali wyszabrować lód. Kto wie, może będzie warto polatać i poganiać za takimi gośćmi, bo przypominam, że jeżeli zaatakujecie suspekta, jedyną pomocą, którą będzie można mu legalnie udzielić, będzie to chyba tylko i wyłącznie pomoc logistyczna ze strony własnej korporacji, która będzie znajdowała się w obrębie tego samego Wardeka, ponieważ jego kompanii nie będą mogli legalnie zaatakować was, bo nie będą posiadali na was limited engagement. Limited engagement będzie posiadał tylko suspekt, który zostanie zaatakowany. I to może być ciekawe. <laughs> Myślę, że będzie można rozważyć jakieś akcje dywersyjne albo coś w tym stylu. Zresztą czekamy, jak to będzie wszystko wyglądało, kiedy już to zostanie zaimplementowane, bo zmiana jest naprawdę ogromna, gigantyczna i ohoho, przyniesie zmianę na pewno w kwestii cytadel spamu. Będzie ich zdecydowanie mniej, będzie łatwiej je zabijać i to w sobie jest fajne. Nie jest to również jedyna zmiana do PvP, nazwijmy to tak, którą CCP ostatnio przeforsowało, znaczy to akurat te zmiany zostaną wprowadzone dopiero, jeszcze nie weszły, natomiast zmianami, które weszły, był niewielki nerf w kwestii modułów dających rezystancję na różnego typu obrażenia. Z tego, co było napisane, zamknęło się to w mniej więcej 20% redukcji poziomu odporności. I również CCP dodatkowo dorzuciło do tego zwiększenie o 15% obrażeń zadawanych przez amunicję krótkodystansową. Mówimy tutaj o wszystkich amunicjach Techu drugiego, które ładowane są do właściwie wszystkich rodzajów uzbrojenia, czyli blasterów, krótkodystansowa amunicja, tak? Każdy tech drugi uzbrojenia, jeżeli dobrze pamiętacie, ma dwa rodzaje amunicji. Amunicję długodystansową i krótkodystansową. I krótkodystansowa w tym momencie robi znacznie więcej obrażeń niż robiła jakiś czas temu. No i w tej chwili warto się tym zainteresować, bo być może wasz statek nagle jest bardzo potężny i jeżeli będziecie chcieli się na kogoś rzucić, no to w tym momencie będziecie mu zrobić mogli duże kuku, a na pewno większe kuku niż miało to miejsce jakiś czas temu. Po pierwsze, bo będzie miał mniejsze rezisty, po drugie, bo wasza amunicja zada mu więcej obrażeń. Aczkolwiek pamiętajcie o tym, że Ten, kto się będzie takiej walki spodziewał, nie pozwoli wam walczyć z nim na krótki dystans. Być może, <laughs> albo w jakiś inny sposób będzie próbował was wymanewrować. A wymanewrować graczy można w bardzo różne sposoby i jak ostatnie tygodnie nam pokazały, można również zamówić DDoSa na serwery IWki i wtedy gracze mają problemy z logowaniem. I to również pozwala nam przejść do kolejnego segmentu problemów z logowaniem członków naszej, nie tylko naszej korporacji, przez co między innymi, że nasi piloci nie mogli się zalogować, ominęła ich niezła impreza pod tytułem strzelanie do ostrzelanego Fortizara. Sytuacja zasadniczo musiała wyglądać tak, że ktoś znalazł Fortizara, być może nawet w stanie low power, i postanowili go zniszczyć. No i mieli pecha, bo zostali znalezieni przez naszych zwiadowców i postanowiliśmy się dołączyć do zabawy i zepsuliśmy ją na tyle skutecznie, że oni zaczęli, myśmy skończyli. Ubaw był popachy, bo siły były bardzo wyrównane, no i można by nawet powiedzieć, że atakujący mieli delikatną przewagę, aczkolwiek nie docenili naszych połączonych flot i udało się nam ich flotę właściwie zmasakrować. Większość shipów, około 90% ich floty została zniszczona, reszta uciekła i myśmy wysadzili Fortizara, którego oni znaleźli. Ha, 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 ha. Ale to jest dzień jak co dzień w EVE Online. Jeśli natomiast chodzi o jakieś sukcesy związane z PvP w naszej korporacji, no to tutaj niespecjalnie jest się czym pochwalić. Może były jakieś przypadkowe pojedyncze sytuacje dość interesujące, bo do tej pory w dalszym ciągu robimy to, co robiliśmy. W większości przypadków strzelamy do małych statków górniczych, albo do fregat, albo do jakichś innych statków skanujących. Ba ilość botów jest w wormholach jest dramatyczna. Niejednokrotnie przez cały dzień nie jesteśmy w stanie znaleźć żadnego hakowalnego relik i datasite'a, który nie jest pilnowany przez ratów. To jest jakiś dramat. I nie powiem, w momencie, kiedy lądujemy na takim graczu, którego chcemy odstrzelić, od razu wiemy, czy jest on botem, czy nie, ponieważ tutaj non-stop powtarzają się tak naprawdę te same korporacje, które nie zachowują się jak żywi gracze. Można spokojnie w nich rzucać combat scanner proby, a oni dalej hakują jak gdyby nigdy nic. Ale czasami zdarzy się coś ciekawszego, jak na przykład zaskoczenie floty farmiącej. I nie mówimy tutaj o górnikach, którzy sobie Bogu ducha winne asteroidy kopali albo gaz. Mówimy tutaj o normalnych, pełną gębą battleshipach strzelających do wormholowych NPC-ków. W tym przypadku jakimś cudem udało się tą flotę zaskoczyć przy pomocy naszego własnego battleshipa przeznaczonego w sumie do zabijania takich farmiących battleshipów, ale jakoś to tak dziwnie wyszło, że w pierwszej chwili myśleliśmy, że Jeden z dwóch battleshipów, na który udało nam się spaść, uciekł, ale po chwili wrócił. Na swoje nieszczęście, bo już po raz drugi mu się uciec nie udało, więc 2-0 dla nas. I powiem wam, że to chyba była pierwsza sytuacja od dawien dawna, kiedy udało nam się zabić cokolwiek większego od tam no, fregaty, destroyera czy coś. Raz na nigdy zdarzały się cruisery, ale tutaj faktycznie pierwszy na naszym koncie battleship. Już nawet pomijam battleshipy zamykające, bo oprócz tego, że najczęściej nie mamy siły środków, żeby takowe podjąć, ale najczęściej po prostu nawet ich nie znajdujemy. A tutaj proszę bardzo, taka niespodzianka, bardzo fajnie się strzelało. Myślę, że strona przeciwna również była zadowolona mimo poniesionych strat. Myślę, jakbym na bieżąco zapisywał takie sytuacje, tak jak to było kiedyś, albo przynajmniej pamiętał, żeby je zapisywać, albo być może nagrywane by raporty o stanie korporacji były trochę częściej, to nawet może i bym pamiętał opowiedzieć o jakichś ciekawych zdarzeniach, które miały miejsce. Natomiast na obecną chwilę to właściwie chyba już będzie wszystko, ale w sumie była jeszcze jedna taka sytuacja, o której warto by wspomnieć. Był to incydent z Proteusem. Osoby zainteresowane wiedzą, o co chodzi. Natomiast koniec końców nie wyszło to najlepiej. Znaczy zasadniczo, bez wdawania się w szczegóły, jak w większości przypadków większych, nazwijmy to 4-5 osobowych operacji naszej korporacji, 50% planu zostało zrealizowane. Najczęściej to pierwsze 50%, czyli zastawienie pułapki i podjęcie przeciwnika, który w nią wpadnie. Natomiast w dalszym ciągu mamy problemy z realizacją pozostałych 50% planu, ponieważ najczęściej przeciwnicy nam uciekają z różnych dziwnych powodów. Również tak było w tym przypadku, gdzie już myśleliśmy, że udało nam się upolować Proteusa i gościu nie ma najmniejszych szans, a on jakimś cudem po prostu odleciał. Zostało to uwiecznione na taśmie filmowej i być może kiedyś ktoś to nagranie zobaczy. Ale na obecną chwilę myślę, że możemy poprzestać na nazwaniu tego incydentem z Proteusem. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku raportu o stanie korporacji i do zobaczenia, powiedziałbym, w przyszłym tygodniu, ale wszyscy wiemy, że to się nie wydarzy, chyba że faktycznie się wydarzy coś, co zmieni moje zdanie. Natomiast na pewno zobaczymy się w kolejnym raporcie o stanie korporacji. Cześć!